Istnieje przekonanie, które przemierza pokolenia, kultury i systemy myślowe, że pewnym ludziom pisane jest skrzyżowanie naszych dróg. Na pierwszy rzut oka może wydawać się to ideą romantyczną lub nawet fantastyczną, ale po bliższym przyjrzeniu się zauważamy, że za tą koncepcją kryje się niezwykle potężne tło psychologiczne i symboliczne. Carl Gustav Jung, ojciec psychologii analitycznej, poświęcił dużą część swojego życia badaniu niewidzialnych zjawisk, które kształtują ludzką egzystencję. Wśród jego najbardziej znaczących wkładów znajduje się koncepcja synchroniczności, pozornie przypadkowych zdarzeń, które w rzeczywistości mają głębokie i osobiste znaczenie. Dla Junga życie to nie tylko sekwencja mechanicznych przyczyn i skutków. Istnieje ukryty porządek, symboliczny taniec między nieświadomością a rzeczywistością zewnętrzną. Gdy mówimy o znakach od wszechświata w kontekście przeznaczonych relacji, tak naprawdę dotykamy bezpośrednio serca synchroniczności. Jung opisał synchroniczność jako znaczące zbiegnięcie się wewnętrznego stanu psychicznego z zewnętrznym wydarzeniem bez widocznego związku przyczynowego. Innymi słowy, pewne spotkania, słowa, zbiegi okoliczności pojawiają się nie przypadkiem, ale jako manifestację głębokiego zestrojenia między naszą duszą a światem. Wyobraź sobie dwoje ludzi, którzy żyją oddzielnie, podążając ścieżkami, które wydają się całkowicie losowe. Nagle przez serię drobnych zbiegów okoliczności, zmianę planów, wybór w ostatniej chwili, pozornie banalne spotkanie, spotykają się. I w tej chwili pojawia się jednoznaczne poczucie rozpoznania, jakby coś bardzo starego spotykało się ponownie w teraźniejszości. Dla Junga to rozpoznanie jest echem zbiorowej psyche, wzajemnego połączenia między duszami, które dzielą uniwersalne archetypy. Znaki wskazujące, że ktoś może być tym przeznaczonym, nie objawiają się w spektakularny sposób. Często są subtelne, niewytłumaczalne uczucie znajomości, powtarzające się sny o konkretnej osobie, synchroniczności związane ze wspólnymi symbolami, a nawet uczucie, że mimo trudności istnieje cicha siła, która utrzymuje te dwie dusze blisko. Te wydarzenia rezonują, ponieważ aktywują treści głębokiej nieświadomości, ujawniając, że spotkanie jest czymś więcej niż okolicznościowe, jest symboliczne. W starożytnej filozofii Platon mówił o bliźniaczych duszach, istotach, które w swoim pierwotnym stanie były całością, a po rozdzieleniu zaczęły szukać drugiej połowy, aby odzyskać swoją kompletność. Chociaż Jung nie mówił dokładnie w tych kategoriach, on również uznawał, że nasze najintensywniejsze i najbardziej transformujące relacje są często odzwierciedleniem poszukiwania integracji naszej własnej psyche. Drugi w tym sensie jest zarówno partnerem, jak i lustrem.
Dlatego, gdy wszechświat wysyła znaki dotyczące kogoś, w rzeczywistości oferuje możliwości, aby zapomniane lub nieznane części nas samych wyszły na światło dzienne. Uważność na te znaki to, w ostatecznym rozrachunku, uważność na własny proces indywiduacji, jungowską ścieżkę do osobistego i duchowego spełnienia. Jednak te znaki nie przychodzą, aby potwierdzić wygodną narrację o żyli długo i szczęśliwie. Wręcz przeciwnie, często są zaproszeniem do zmierzenia się z cieniem, tym nieświadomym wymiarem osobowości, który Jung opisał jako złożony ze wszystkiego, co odrzucamy lub ignorujemy w sobie. Przeznaczone spotkania nie gwarantują więc łatwości. Często otwierają drzwi do głębokich procesów transformacji i samopoznania. Ważne jest, aby zrozumieć, że doświadczenie przeznaczonej miłości w świetle psychologii analitycznej to nie tylko spotkanie powinowactw, ale także zderzenie wewnętrznych światów. Osoba, którą odczuwamy jako znak od wszechświata, często wydobywa na powierzchnię stare rany, wzorce zachowania, które wymagają rewizji oraz aspekty naszej psyche, które potrzebują pojednania. Jung stwierdził, że spotkanie z własnym self to spotkanie z własnym przeznaczeniem i często to w spotkaniu z drugim ten proces jest przyspieszany. Zatem jednym z największych znaków, że ktoś jest przeznaczony, aby pozostać w naszym życiu, nie jest brak konfliktów, ale obecność głębokiego impulsu do wzajemnego wzrostu. Gdy mimo wyzwań istnieje wewnętrzne wezwanie do ewolucji obok drugiego, do odważnego spojrzenia w głąb siebie i do szczerego objęcia nieznanego, stoimy w obliczu połączenia, które wykracza poza zwykłe, przemijające pragnienie. Innym ważnym znakiem jest rezonans symboliczny. Jung podkreślał, że symboliczne życie jest niezbędne dla ludzkiej duszy. Gdy dwie osoby dzielą sny, wizje, symbole i znaczenia, które się przeplatają, czasem nawet bez słów, wskazuje to na połączenie na poziomach znacznie głębszych niż te, do których może dotrzeć świadomość. Nierzadko, zanim spotka ważną osobę, jednostka ma sny prorocze, wizje lub niewytłumaczalne intuicje, jakby nieświadomość już wiedziała, co ma nadejść. Ponadto koncepcja animy i animusa, rozwinięta przez Junga, jest fundamentalna dla zrozumienia tych dynamik. Według niego każdy mężczyzna nosi w sobie nieświadomy obraz kobiety, swoją animę, podobnie jak każda kobieta nosi nieświadomy obraz mężczyzny, animusa. Te archetypy kształtują nasze projekcje i oczekiwania w stosunku do drugiego. Często, gdy od razu spotykamy kogoś, kto wydaje się znajomy lub doskonały, tak naprawdę projektujemy na tę osobę aspekty naszej animy lub animusa.
Zadaniem jest wtedy odróżnienie projekcji od rzeczywistości, nie tracąc z oczu faktu, że sama projekcja pełni funkcję ujawniania naszych wewnętrznych potrzeb. Dlatego wszechświat, a raczej nieświadomość zbiorowa, komunikuje się z nami poprzez obrazy, symbole i spotkania, które stawiają nas przed wyzwaniem integracji zapomnianych części naszego bytu. Być przeznaczonym dla kogoś w świetle psychologii jungowskiej nie polega na posiadaniu lub byciu posiadanym, ale na świadomym uczestniczeniu w procesie wzajemnego wzrostu duchowego i psychologicznego. W ten sposób zrozumienie znaków, które wysyła nam wszechświat, nie jest zadaniem dla nieuważnych. Wymaga ono subtelnego słuchania własnej duszy, wewnętrznej czujności, która wykracza poza codzienny racjonalizm. Jak powiedział Jung, kto patrzy na zewnątrz, śni, kto patrzy do wewnątrz, budzi się. Rozpoznanie przeznaczonego spotkania oznacza bycie przebudzonym na subtelne przesłania, które wypływają zarówno ze świata zewnętrznego, jak i z wewnętrznego wszechświata. Te spotkania nie są przypadkowe. Wydają się pojawiać w momentach rozdroża, gdy nasza psyche jest przygotowana, choć nieświadomie, na skok ewolucyjny. Uczucie synchroniczności, że wszystko układa się w tajemniczy sposób, wskazuje na ten stan gotowości. To nie tylko osoba przychodzi do nas, ale my również jesteśmy gotowi ją przyjąć, aby przeżyć transformację, którą katalizuje. Niemiecki filozof Arthur Schopenhauer w swoim eseju o przeznaczeniu, Schicksal, sugerował, że ludzkie życie można porównać do tkaniny. Po stronie, którą widzimy, jest tylko seria niepowiązanych zdarzeń. Po stronie odwrotnej złożona sieć nici tworząca zrozumiały wzór. Jung pod wpływem tej wizji wierzył, że znaczące wydarzenia w naszym życiu są częścią tej niewidzialnej tkaniny. Porządku, który możemy w pełni zrozumieć jedynie w retrospekcji, jeśli jesteśmy uważni. Innym fundamentalnym aspektem jest to, że znaki wysyłane przez wszechświat, w przeciwieństwie do powszechnego przekonania, nie dążą do zaspokojenia naszych natychmiastowych pragnień. Często przeznaczenie nie jest tym, co wybrałby nasz świadomy umysł, ale tym, czego nasza dusza najgłębiej potrzebuje. Może pojawić się ból, zerwania i wyzwania, ale istnieje także możliwość odkupienia, uzdrowienia i integracji. Przeznaczenie nie jest wygodne, jest transformujące. I tu wchodzimy w inną istotną koncepcję Junga – teleologii psychicznej. Dla niego ludzka psyche nie porusza się tylko przez przeszłość, traumy, uwarunkowania, ale jest również napędzana przez wewnętrzny cel, celowość, która wykracza poza tu i teraz. Przeznaczone spotkania są w tym sensie wydarzeniami teleologicznymi. Pojawiają się nie tylko po to, by rozwiązać kwestie z przeszłości, ale by przenieść nas na nowy poziom świadomości.
Ciekawie zauważyć, że w wielu starożytnych tradycjach duchowych, takich jak taoizm, idea podążania za prądem, Wu Wei, sugeruje, że gdy jesteśmy zestrojeni z naturalnym porządkiem rzeczy, życie rozwija się bez wymuszonego wysiłku. Podobnie przeznaczone spotkania wydają się dziać w sposób organiczny, bez manipulacji czy nadmiernej kontroli. Istnieje tajemnicza płynność, która kieruje wydarzeniami, jakby niewidzialna ręka przeplatała życia w dokładnie odpowiednim momencie. Tak więc, jeśli jesteś uważny na znaki, zauważysz, że wszechświat lub w języku Junga jaźń, self, nie tylko mówi, ale także prowadzi. Ten przewodnik nie obiecuje jednak absolutnego bezpieczeństwa ani gwarantowanej trwałości, ale proponuje głęboką podróż transformacji i odkrycia. Być przeznaczonym dla kogoś to przede wszystkim być przeznaczonym dla siebie samego, dla bardziej kompletnej, bardziej przebudzonej i bardziej autentycznej wersji własnego bytu. Jednak nie każde spotkanie, które wydaje się znaczące, trwa wiecznie. I to z jungowskiego punktu widzenia jest czymś głęboko istotnym. Funkcją przeznaczonego spotkania nie jest koniecznie zagwarantowanie wiecznej ciągłości relacji, ale wywołanie ewolucji duszy. W wielu przypadkach osoba, którą odczuwamy jako wysłaną przez wszechświat, jest tak naprawdę posłańcem. Kimś, kto budzi w nas to, co było uśpione, kto odkrywa nowy wymiar naszej własnej psyche, a potem cicho odchodzi. Jung ostrzegał, że jedną z wielkich iluzji ego jest chęć schwytania i utrwalenia tego, co z natury jest przepływem i transformacją. Jaźń, self, jako zasada organizująca psychikę, kieruje nas ku całości. Ale ta całość nie jest statyczna, lecz dynamiczna. Spotkania są zatem rozdziałami większej księgi, którą piszemy wraz z samą egzystencją. To zrozumienie przywraca mniej posesywną, a bardziej świętą wizję miłości. Zamiast pytać, czy ta osoba zostanie ze mną na zawsze, jungowska perspektywa proponuje inne pytanie. Które części mnie pomaga mi zintegrować ta relacja? Jakich lekcji jestem zaproszony się nauczyć? Idea przeznaczenia więc nie jest pasywna, ale głęboko aktywna. Wymaga świadomego uczestnictwa, oddania się procesowi indywiduacji. Indywiduacja dla Junga to ścieżka, przez którą jednostka staje się tym, czym jest przeznaczona być. Realizacja jaźni, self, poprzez integrację świadomych i nieświadomych części osobowości. A miłość, zwłaszcza ta niosąca znaki i synchroniczności, jest jednym z najżyźniejszych pól do tej wewnętrznej pracy. Intymne współżycie obnaża nasze słabości, nasze projekcje, nasze najbardziej ukryte pragnienia, a także naszą zdolność do uzdrowienia, współczucia i transcendencji.
Jednym z najbardziej subtelnych znaków, że stoimy w obliczu przeznaczonego spotkania, jest uczucie przebudzenia dla samych siebie. Nie tylko zakochujemy się w drugiej osobie, ale także w aspektach życia, które wcześniej wydawały się wyblakłe. Świat nabiera nowych kolorów, nowych możliwości. Egzystencja, która być może była znieczulona rutyną, ożywia się obecnością tego drugiego, który w jakiś sposób przemawia bezpośrednio do naszej duszy. Mimo to konieczna jest czujność i rozeznanie. Jung ostrzegał, że projekcje są nieuniknione na początkowych etapach każdej głębokiej relacji. Widzimy drugiego przez filtr naszych oczekiwań, lęków i nieświadomych pragnień. Rozpoznanie tej projekcji i przejście przez nią aż do zobaczenia drugiego takim, jakim naprawdę jest, to jedno z największych wyzwań, a także jeden z największych darów przeznaczonych spotkań. Tak więc, jeśli dostrzegasz znaki wskazujące, że ktoś mógł zostać wysłany przez wszechświat, przyjmij tę możliwość z szacunkiem, ale także ze świadomością. Zapytaj siebie, czy jestem gotów rozwijać się poprzez to spotkanie? Czy jestem gotów zmierzyć się z moimi własnymi cieniami, które ta relacja nieuchronnie ujawni? Ponieważ prawdziwe przeznaczenie to nie tylko spotkanie kogoś, to przede wszystkim spotkanie siebie w lustrze relacji. Głębiej wchodząc w tę refleksję, staje się oczywiste, że rozpoznanie przeznaczonego spotkania to akceptacja przemijalności jako istotnej części tajemnicy. Współczesna kultura, pod wpływem logiki konsumpcji, ma tendencję do traktowania ludzkich relacji jako kontraktów gwarantujących trwałość. Ale spojrzenie symboliczne, jungowskie, ujawnia, że wartość spotkania mierzy się nie jego trwaniem, ale intensywnością i głębokością transformacji, którą wywołuje. W tym sensie możemy lepiej zrozumieć koncepcję potrzeby duszy. Jung w swojej obszernej pracy nalegał, że życie psychiczne jest kierowane przez wewnętrzne potrzeby, które wykraczają poza świadome wole. Gdy spotykamy kogoś, z kim czujemy niewytłumaczalne połączenie, jest prawdopodobne, że nasze dusze odpowiadają na wzajemną potrzebę ewolucji. Tego typu relacja stawia wyzwanie ego, które pragnie bezpieczeństwa i kontroli, i wzywa jaźń, self, do realizacji jej najgłębszego powołania, integracji i całości. Tak więc, zamiast pytać, czy on lub ona jest dla mnie, Jung sugerowałby głębsze badanie. Co to spotkanie chce ujawnić o tym, kim jestem i kim mogę się stać? Często przeznaczone spotkanie jest także spotkaniem z naszymi własnymi ranami, tymi, które domagają się, aby je zobaczyć, zrozumieć i wreszcie uzdrowić.
Nieprzypadkowo w historii wielkie postacie duchowe i literackie przedstawiały miłość jako siłę głęboko ambiwalentną, zdolną wznosić ducha, ale także obnażać najbardziej bolesne rany. Dante Alighieri, pisząc o Beatrice w Boskiej Komedii, przedstawia ją nie tylko jako obiekt romantycznej miłości, ale jako symbol samej podróży ku oświeceniu. Osoba przeznaczona jest więc tą, która świadomie lub nieświadomie prowadzi nas poza nas samych, ku naszej najgłębszej istocie. Innym istotnym aspektem znaków wysyłanych przez wszechświat jest poczucie wspólnego powołania lub misji. Gdy spotykają się dwie przeznaczone osoby, często zauważają, że ich życie nabiera nowego celu, nie tylko indywidualnego, ale także wspólnego. Ten cel może objawiać się na wiele sposobów. Projekt, ideał, duchowa ścieżka lub po prostu zaangażowanie we wspólny rozwój. To poczucie, że razem jesteśmy czymś więcej, jest jednym z najjaśniejszych znaków, że działa coś większego. Ważne jest również, aby zauważyć, że nie każde przeznaczone spotkanie jest romantyczne. Czasem osoba, którą wysyła wszechświat, może być przyjacielem, mentorem, a nawet kimś, kto głęboko nas wyzywa, mimo braku konwencjonalnej relacji miłosnej. We wszystkich tych przypadkach wspólny mianownik jest ten sam – transformacja świadomości. Dlatego, jeśli czujesz, że spotkałeś kogoś, z kim wszechświat zdaje się spiskować na twoją korzyść, nie spiesz się z definiowaniem lub etykietowaniem tej relacji. Pozwól sobie przeżywać ją z obecnością, z otwartością i z odwagą, aby zmierzyć się z tym, co ona ujawni. Ponieważ w gruncie rzeczy znaki przeznaczenia nie mówią o drugim, mówią o tobie, o twoim najintymniejszym powołaniu, aby stać się tym, co zawsze tkwiło w twoim bycie. W tym punkcie podróży rozumiemy, że prawdziwe przeznaczenie, które opisuje Jung, nie jest czymś, co nam się po prostu przydarza, ale czymś, co współtworzymy naszą wewnętrzną gotowością. Wszechświat lub nieświadomość zbiorowa może oferować spotkania, synchroniczności, możliwości, ale to my w każdej chwili wybieramy, jak odpowiemy na te wezwania. Odpowiedź na przeznaczone spotkanie wymaga odwagi, ponieważ nieuchronnie zostaniemy zmuszeni do wyjścia ze stref komfortu osobowości. Jak wskazywał Jung, oświecenia nie osiąga się przez wyobrażanie sobie postaci światła, ale przez uświadamianie sobie ciemności.
Innymi słowy, prawdziwa miłość, ta, która rodzi się z symbolicznego i transformującego spotkania, nie tylko oświetla nasze dary, ale także otwiera nasze słabości i cienie. Ta perspektywa zaprasza nas do bardziej dojrzałego i mniej zidealizowanego podejścia do miłości. Drugi, nawet jeśli przychodzi jako znak od wszechświata, nawet jeśli rezonuje z głębinami naszej duszy, nadal pozostaje człowiekiem niedoskonałym, pełnym sprzeczności, dokładnie jak my. Prawdziwe spotkanie nie jest więc między iluzorycznymi doskonałościami, ale między autentycznymi całościami, gotowymi rozwijać się obok siebie. Co ciekawe, ta wizja znajduje echo także w filozofiach wschodnich, takich jak buddyzm zen, gdzie naucza się, że najbardziej znaczące spotkania to te, które budzą pełną uwagę. Stan, w którym jesteśmy radykalnie obecni dla siebie i dla drugiego, bez sztywnych oczekiwań czy pragnień posiadania. Być z kimś w stanie przebudzenia to uznanie, że każda wspólnie spędzona chwila jest sama w sobie cudem, darem, portalem do rozszerzenia świadomości. Akceptacja przemijalności i transformacji jako integralnych części miłości jest zatem jednym z największych znaków duchowej dojrzałości. I paradoksalnie, to właśnie ta akceptacja pozwala przeznaczonym relacjom rozkwitać w sposób bardziej wolny i prawdziwy. Gdy nie próbujemy więzić drugiego ani kształtować go według naszych idealizacji, dajemy przestrzeń, aby relacja była tym, czym musi być, żywym polem wzrostu, uczenia się i wzajemnego odkrycia. Tak więc znaki wysyłane przez wszechświat nie przychodzą, aby gwarantować szczęśliwe zakończenia według naszych osobistych scenariuszy. Przychodzą, aby przypomnieć nam, że jesteśmy wpleceni w większą tkaninę, gdzie każde spotkanie, każde rozstanie, każde ponowne spotkanie służy celowi, rozkwitowi świadomości, realizacji jaźni, self, integracji bytu. W ostatecznym rozrachunku, jeśli jesteś uważny, zauważysz, że największy znak ze wszystkich nie jest zewnętrzny, ale wewnętrzny. To ciche wezwanie twojej własnej duszy, rozpoznające w drugim lustro partnera w podróży, katalizator twojej własnej transformacji. Dlatego, pytając siebie, czy ktoś jest przeznaczony dla ciebie, najpierw zwróć się do wewnątrz i zapytaj, czy jestem przeznaczony, aby stać się tym, kim naprawdę jestem? Bo właśnie w tej odpowiedzi wszystkie inne znaki się ujawnią, z nieuniknioną jasnością słońca wschodzącego po długiej nocy nieświadomości. Jeśli w którymś momencie filmu poczułeś, że coś wewnątrz ciebie zostało poruszone, koniecznie zasubskrybuj kanał.
Tutaj wspólnie eksplorujemy głębiny duszy, tajemnice umysłu i przesłania, które wszechświat szepcze na naszych ścieżkach. I bardzo chcę usłyszeć od Ciebie. Podziel się w komentarzach swoimi doświadczeniami, swoimi synchronicznościami lub tym spotkaniem, które zmieniło Twoje życie. Każda historia, każda refleksja wzbogaca tę przestrzeń poszukiwania i odkrywania, którą wspólnie budujemy. Zatem zasubskrybuj, zostaw swój komentarz i podążajmy dalej, odkrywając tajemnice bytu. Do zobaczenia w następnym filmie.